Właśnie zapada zmierzch, wychodzi księżyc w pełni. Niesamowity jest, taki trochę skryty za chmurami. Za mną już ciemny las, z którego niedawno wyjechałam. A tutaj droga, po której sobie właśnie trochę jadę, trochę maszeruję. Chciałoby się rzec, polskie drogi. <laughs> Nie, to jest taka zwykła droga śródpolna, rozjechana przez jakiś ciężki sprzęt typu traktory. A tu o, jaki pięk-, jaki piękny zachód słońca. Ale w rzeczywistości to wygląda o wiele le-, lepiej. A w oddali wiatraki. No nie bardzo widać te migające lampki. A jeszcze dalej błękwit. I tam też jakieś światełka, ale to, to, to już chyba jest Złotów. No księżyc coraz piękniejszy. No chyba tutaj jeszcze postoję trochę i popatrzę.